Para numer 2. Para numer 2 to jest u mnie samiczka od Jarka Dwornika, siostra takiego słynnego gołębia na okręg Bielsko-Biała 03, który uhodowany był Jarka Dwornika, a lotowany później u Aleksandra Dudka, który był wspaniałym lotnikiem i wspaniałym później rozpłodowcem. A sparowany jest z moim starym kaziowym. Przepiękne kasztanowe oko, zresztą przepiękny gołąb w budowie, gołąb starszy z 9 roku. Także jajeczka płodnie widać ciemne. Jajko drugie było akurat stłuczone, no nic się nie poradzi. No to są ich drugie jajka. Co mogę powiedzieć o tej parze? Ta para dała mi na 2020 rok takie gołąbki jak najlepsza samica oddziału w maratonie i jednocześnie druga najlepsza samica oddziału w ilości konkursu i z koeficjentów. Drugi najlepszy samiec oddziału gołębi dorosłych, który też reprezentował w którymś tam o 19 roku na ogólnopolskiej wystawie. Oprócz tego jest po tym samczyku córka, która jest najlepsza roczna oddziału. No i oprócz tego jest samica po tej pełnej parze, która idzie na ogólnopolską wystawę w kategorii standard. Jest przepiękna samica, także mówię, jak coś, też gołąbki będą w późniejszym terminie do zamówienia. Zapraszam.